Cześć, dobrze Cię widzieć na tym kanale YouTube'owym, bo chciałbym z Tobą porozmawiać o tym, czego możemy spodziewać się w mecie 3.27, czyli nadchodzącej ligi. Przypominam, w sumie lada moment 31 października. Jeśli w ogóle nie wiesz, co się zmieni w tym patchu, to odsyłam Cię do tego materiału o tym, co się zmieni. Ale jeśli chodzi czysto o kwestie balansowe, to przypomnijmy sobie najważniejsze zmiany i trochę o nich porozmawiamy. Bo takie generalne pytanie, takie generalne nasze roztrząsania, które będziemy chcieli dzisiaj poruszyć, to jest, czy realnie meta się zmieni w 3.27, czy balans 3.27 wygląda, jakby szedł w dobrą stronę, co tu się w ogóle dzieje, bo zostały nam zapowiedziane już wcześniej, że będą bardzo duże zmiany balansowe i czy GGG się z tego wywiązało? Zaraz do tego przejdziemy, zrobimy sobie taką analizę, ale najpierw przypominam, co tak na dobrą sprawę dostajemy w 3.27 z rzeczy takich najbardziej balansujących. Dostaliśmy zmiany cyferek na niektórych ascendancjach oraz umiejętnościach. Nie są one ogromne, chociaż jest parę fan faworytów, takich jak Cyklon oraz Winter Orb, dostających buffy rzędu na przykład 20% boostu, co jakby nie czyni z nich topowych skilli, ale przynajmniej pomaga w jakimś stopniu. Parę rzeczy dostało też nerfy, na przykład Volcanic Fissure of Snake King, ale no nie będziemy tutaj przechodzić przez wszystko. Tak więc jest trochę, niedużo, ale trochę zmian numerycznych poszczególnych umiejętności. Mamy nowe 10 Bloodline klas specjalnych, które pomogą nam budować niektóre postaci w endgame'ie, zwłaszcza takie buildy, które miały wcześniej problem z wykorzystaniem ostatniego jakby punktu ascendancji, ale no ciężko jest ocenić te Bloodline klasy na razie, bo jeszcze wszystkich nie widzieliśmy. I trzecia rzecz balansowa, która może tworzyć zupełnie nowe buildy, to są unikaty fallbornowe, te nowe demoniczne unikaty, to znaczy takie unikaty, które będą miały zamienioną jakąś linijkę na unikacie, na jakąś zupełnie nową, potencjalnie strasznie potężną. No i jeszcze oczywiście istnieje szansa, że te grafty faktycznie pozwolą nam tworzyć nowe buildy, chociaż nie byłbym co do tego aż tak przekonany. Ale dlaczego jest to ważne, żebym najpierw wymienił te w ogóle sposoby balansowania od samego początku? Bo może zauważyliście, że dwa z tych trzech sposobów balansu w 3.27, czyli klasy bloodline'owe, czyli dodatkowe ascendancje, które będą zdobycia w late game'ie, oraz fallbornowe unikaty, to są rzeczy, u których no nie zaczynamy naszej postaci. Gdy liga się rozpocznie 31 października, to nie jest tak, że bierzemy nową klasę. No nie da się. Nie jest tak, że od razu będziemy mieć jakieś unikaty nowe, z nowymi wyrolowanymi specjalnymi, tworzącymi nasz build statystykami. No nie jest to możliwe. A co za tym idzie? Wydaje mi się, że tutaj Grinding Gear Games popełniło błąd, ponieważ nawet jeśli teoretycznie to, co powiedzieli, że czeka nas ogromny meta shift, ja w to w pełni wierzę, że meta się ukształtuje całkowicie inna po jakimś czasie od startu ligi, ale kiedy z kolei liga jest najbardziej popularna, najpopularniejszy Path of Exile jest na samym początku, w momencie, gdy ludzie zaczynają. A jeśli chodzi o start, no to tutaj dali ciała trochę, bo koniec końców, jakie buildy będą najlepsze na start? No, w zdecydowanej większości będą to identyczne buildy jak w 3.26. Będziemy widzieli całą masę Berserkerów, bo teraz po prostu nie Volcanic Fissure of Snaking, tylko właśnie Earthshatter, który już był prawdopodobnie najlepszym starterem, jaki istniał w 3.26. Teraz będzie prawdopodobnie najlepszym starterem na dzień 1 3.27. Zobaczymy znowu mnóstwo jakichś Archmage of Lightning of Orbiting, zobaczymy mnóstwo Poisonous Concoction of Bouncing, zobaczymy mnóstwo Righteous Fire, gdzie Righteous Fire był bardzo potężny, teraz właśnie prawdopodobnie będzie jeszcze lepszy i będzie grany częściej na innych ascendancjach niż Chieftain. Do czego właśnie dążę? Że tutaj mamy poprawki balansu Schrödingera, pół żartem używam tego terminu, ale one jednocześnie są i ich nie ma. No bo one są, ale są na dalszym etapie gry. Po paru dniach, może po tygodniu, może po dwóch będziemy cały czas, myślę, widzieć zupełnie nowe, ekscytujące konstrukcje. Na razie generalnie nawet ciężko spekulować, jakie konkretnie, bo nie widzieliśmy ani wszystkich nowych klas bloodline'owych, ani nie widzieliśmy Fallborn Unikatów. Oni dopiero mają się dzielić tymi informacjami przez cały ten tydzień, który mamy teraz oczekiwań do następnej ligi. Tak czy inaczej jedno jest pewne, jeśli nic się nie zmieni w patch notesach, a może się zmienić, wiadomo, no bo ostatnimi czasy te patch notesy nigdy nie są finalne, one cały czas się zmieniają od ich publikacji do startu ligi, więc tam może jeszcze coś zostanie dodane, zostanie stweakowane, może jakieś jeszcze buffki upchną, ale jeśli się to nie wydarzy, meta, którą zobaczymy przez pierwsze dni ligi, będzie bardzo podobna. Wydaje mi się, że w pierwsze dni właśnie największym game changerem będzie to, tak mi się wydaje przynajmniej, jak mówiłem, zobaczymy, mam wrażenie, dużo więcej sajonek. Pokażę wam dlaczego. Sajonka może zabrać sobie punkty związane z innymi ascendencjami. Na przykład bierzesz sobie bonusy z elementalistki i to kosztuje 3 punkty i bierzesz sobie pierwsze z brzegu punkty z przykładowo Deadeye'a. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, whatever, to nie mówię, że to jest <laughs> dobry wybór. I ostatnie tutaj punkty ascendancji Sajonki pozwalają ci wybrać dodatkowe 3 skille pasywne, co z kolei na przykład oznacza, że bardzo często Sajonka jest używana właśnie w endgame'ie przez buildy, które wykorzystują na przykład bardzo dużo jeweli, ale też pozwala ci zacząć od innego miejsca, no bo normalnie Sajonka zaczyna od środka, a jak rozdałem na przykład tutaj punkt Path of Ranger, to oprócz tego, że mogę ze środka zaczynać, to mogę też wydawać punkty stąd. I co za tym idzie? Wydaje mi się, że zobaczymy mimo wszystko sporo Sajonek, które i tak nie musiały za bardzo korzystać z tego, wykorzystujące Bloodline klasy. Ale tak jak też mówiłem na początku filmu, myślę, że zobaczymy sporo właśnie klas czy ascendencji, które już do tej pory były wykorzystywane w jakichś buildach, teraz potencjalnie o wiele silniejsze. Na przykład bardzo często swego czasu Inkwizytor był grany na Righteous Fire, robiło się coś takiego. Ta ostatnia ascendancja dawała ci bardzo mało. Zazwyczaj na ostatnią ascendancję jedyne, co nam realnie zostawało brać, to było Righteous Providence, co dawało nam po prostu 50 siły i 50 inteligencji. Ten kryt tutaj praktycznie nie miał znaczenia, te punkty były niemalże martwe. No wiadomo, zawsze fajnie mieć 50 strengtha, 50 inta, ale No, nie miało to praktycznie żadnego realnego znaczenia. W takich buildach jak ten, klasy bloodline'owe mogą się okazać, mówię, nie znamy jeszcze wszystkich detali z nimi związanych, ale mogą się okazać szalenie potężnym boostem i taki Era Inquisitor, mówię, nie znamy wszystkich Bloodline Class, ale ogromna szansa, że będzie o wiele popularniejszym wyborem teraz. Tak więc myślę, że spodziewajcie się też znanych już do tej pory buildów, ale w nowym opakowaniu. Coś, co już znacie, ale na innej ascendancji, wykorzystujących te nowe klasy. Moje metowe predykcje na teraz. Zobaczymy bardzo dużo tych samych buildów, zobaczymy dużo więcej asasynów, co jest chyba oczywiste. Zobaczymy dużo mniej tricksterów, ale bardzo dużo nadal Energy Shield buildów. Po prostu te Energy Shield buildy będą rzadziej grane na tricksterze, a dużo częściej na innych klasach. Zobaczymy dużo więcej Sionek tym razem, tak mi się wydaje. Zobaczymy wiele egzystujących już buildów, ale w bardzo innym opakowaniu. I ze względu na buffy minionów zobaczymy bardzo dużo minioniarzy i spora szansa, że jednym z najbardziej popularnych starterów będzie klasyk wracający, czyli Summon Raging Spirit Summoner w różnych jego wariantach, a najlepszym starterem, gdybym miał wybierać, byłby Berserker Earthshatter, co mam wrażenie nie dziwi każdego, kto oglądał może metę mocniej w 3.26, gdzie nawet gdy były jakiekolwiek wyścigi solo hardkorowe, żeby zabić bossy jako pierwsi, to cała topka, czyli ludzie, którzy rushowali na solo hardkorze bossy, to byli właśnie Berserkerzy Earthshatterowi, a Berserkerzy Earthshatterowi w żaden sposób nie są nerfieni w 3.27, więc wydaje mi się, że jest to prosty wybór, jeśli chce się bardzo stabilny starter, którym można oczywiście po prostu przygotować sobie atlas, przygotować sobie ekwipunek na inne, bardziej fikuśne buildy. To jest na pewno świetny wybór, bo jest bardzo szybki, nie potrzebuje za dużo gearu, jest samowystarczalny, bardzo łatwo zresztą samemu sobie przygotować gear, no ciężko tutaj wymyślić coś lepszego. Jeszcze z takich ogłoszeń parafialnych to spodziewajcie się w następnych dniach, jak mówiłem, sporo poradników, może trochę pogadanek, trochę też materiałów dla nowych graczy, ale nie tylko nowych graczy, również weteranów na mojego Discorda, gdzie można właśnie zawsze wyciągnąć dłoń pomocną do kogo innego, albo ktoś może wyciągnie pomocną dłoń do ciebie. I na pewno zapraszam cię na Twitch TV/Piotr Maciejczak, gdzie codziennie od 31 października będzie streamowane non-stop Path of Exile przez długo, długo, długo. Niedługo też na kanale pojawi się ogłoszenie Ligi Cmentarzysko HC, tak więc bądźcie na bieżąco. Trzymajcie się, elo.